Także spodziewamy się. Przypomnę tylko zawody sprzed tygodnia, gdzie pan Artur w konkursie właśnie na szybkość uzyskał niesamowity czas, blisko dwudziestu sześciu sekund, gdzie e, kolejny czas to było trzydzieści chyba jeden sekund, no ale niestety nie pocelował w przeszkodę numer dziesięć i skoczył pod włos inną przeszkodę, gdzie został wyeliminowany, a zwycięstwo miał w kieszeni. Oczywiście w tym przejeździe panu Arturowi tego nie życzymy. Jedzie spokojniej, na, bardziej na dokładność, chyba dla konia. I na razie bez sekund karnych do przeszkody numer dziewięć, ostatni zakręt do dziesiątki, podmurówka zero.